Coś teraz muszę wziąć głęboki wdech, bo będzie to bardzo ciężki moment i trudny moment do przeczytania wam to, co napłynęło do mojego radia. Beatka Odziomek pisze tak. Kochani, dzisiaj siedemnastego września mija czwarta rocznica śmierci Ani Żegleń. Pragniemy jej dzisiaj zadedykować ten teledysk, w którym brały udział nasze dzieci. Mówimy o Natalce Odziomek i William Dorula. Kim była dla mnie Ania? Ania była niezwykle ciepłą, przyjazną i wyjątkową osobą. Była jedną z pierwszych mam, która przyprowadziła swoje dzieci Kamilka i Oleńkę na lekcję pianina, kiedy przyjechałam do U S A. Była mamą, która z wielką cierpliwością niezwykle wspierała w nauce gry Kamila i Olę, wierząc, że chociaż jedno z nich to pokocha, i tak też się stało. Była jedną z pierwszych mam, która mi zaufała. Była jedną z niewielu mam, która obdarowywała mnie kwiatami i prezentami, które mam do dzisiaj. Była jedną z niewielu mam, z którą potrafiłam po lekcjach przestać na chodniku i rozmawiać bez końca. Była pierwszą mamą, która przyjechała odwiedzić moją kilkudniową Natalię. Była osobą, która nadzwyczaj kochała klasyczną muzykę, szczególnie fortepianową. Ania odeszła, ale czułam, że jeszcze muzyka nas połączy. Ileż radości i szczęścia poczułam, kiedy Tadeusz, świętej pamięci Ani mąż, udostępnił nam ich piękny dom, abyśmy mogli nagrać teledysk. Czułam, że świętej pamięci Ania była wtedy z nami, kiedy realizowaliśmy projekt u niej w domu.
Że wszystko widziała, obserwowała, uśmiechając się w ciszy. Czułam silną więź między nami, kiedy to po całym jej domu rozchodziły się dźwięki muzyki. Łzy same cisnęły się do oczu. Kochana Aniu, wiem, że tam byłaś. A dzisiaj z całym szacunkiem, powagą i tęsknotą chciałam Ci za to wszystko podziękować i zadedykować ten teledysk, który powstał w Twojej duchowej obecności. Z całego serca wierzę w to, że słyszysz te piękne dźwięki fortepianu, gdyż muzyka była i jest pewnie nadal dla Ciebie pięknem, które przyciąga tak jak magnes. Wierzę również w to, że nie brakuje Ci jej w niebie. Kochana żona i mama Ania Żegleń z domu Galica, urodzona dwudziestego sierpnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku, zmarła siedemnastego września dwa tysiące siedemnastego roku. Beatko, wielki Bóg zapłać za te piękne słowa, łzy same napływają do oczu i spływają po policzkach. Kochana Aniu, na zawsze w naszej pamięci.